Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w tym odcinku będę po raz chyba kolejny robił łóżka. No bo wiecie, chcę być naprawdę pewny, że smoka pokonam tymi łóżkami. No ale najpierw ogarnę itemy, żeby te owce oczywiście ostrzyc. Ale jeszcze zrobię siekierkę tylko. No to teraz pościnam trochę drzew, aby mieć więcej drewna, żebym mógł robić łóżka, co nie? Żebym mógł zrobić więcej tych łóżek, no bo <laughs> deski oczywiście muszę mieć, więc no dobra, pościnam trochę tego. Okej, tyle mi wystarczy tam drewna, więc teraz ogarnę farmę. No i okej, skończyłem, to teraz pójdę do magazynu. Aha, ja nie mam pszenicy, bo z pszenicy zrobiłem chleb. Bo miałem tak 48 pszenicy z tego co pamiętam miałem, no i przerobiłem to na chleb. No i nic z jajka nie wyszło. No ale dobra, porozmnażam sobie owce, no i potem będę je... Znowu nie, zapomniałem słowa. Ale muszę zobaczyć, gdzie mam nożyce. Ale najpierw pójdę spać. Dobra, sprawdzę, gdzie te nożyce mam. A wy nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, bo to pomaga mi w rozwijaniu się. No i okej, no nie widzę ich tutaj nigdzie.
A w sumie to nawet nie wiem, dlaczego to w craftingu robiłem, no bo mógłbym to po prostu zrobić w ekwipunku, jakby wiecie. No ale okej, teraz pościnam, ale nie wiem, jak niektóre jeszcze nie mają pełnej wełny, tylko są nadal obcięte, no bo od ostatniego obcinania owiec ponad grałem tutaj godzinę na tym świecie, bo wiecie, tam minął chyba odcinek albo dwa odcinki. Nie, odcinek chyba, nie wiem. No tak ponad godzina, nie? Jak nie więcej oczywiście. No, a niektóre nadal nie mają wełny. No i okej, mam dużo łóżek już kolejnych, więc dobra, włożę. Dużo tych łóżek chcę mieć, naprawdę dużo, bo chcę być pewny, że na pewno tego smoka zabiję, bo no na 3-4 hity to na Minecraft, na Javie to działa, co nie? Na Javie. Więc no. Bo na Minecraft P, no nie działa tak. Bo jak kiedyś, nie wiem kiedy, czy tam 2 lata temu, czy rok temu, jak sobie tak dla zabawy walczyłem ze smokiem i właśnie próbowałem go łóżkami, to właśnie nie wiedziałem jak i dlaczego to tak mu mało HP zadaje, więc dlatego chcę mieć o wiele więcej łóżek, bo to mi się właśnie przypomniało ostatnio, więc no dlatego no, <laughs> nagrywam ten odcinek, tak? Dobra, teraz pozbieram te wszystkie sadzonki, jabłka i patyki, co tutaj leżą, bo no dużo tego tutaj oczywiście leci. I włożę do kompostownika czy jakoś tak. Dobra, po prostu wezmę te kości i przerobię je na mączkę kostną. No i tam sobie poogarniam tą farmę. Dobra, włożę te nasionko sobie. O, kolejna mączka kostna. A ciebie wywalę.
No i okej, skończyłem ogarnianie farmy. Dobra, czas porozmnażać sobie owieczki. Widzę cię tam. Dobra, przyspieszenie, bo tu tylko będę ścinał te liście. No i skończyłem. Okej, już kolejne łóżko mam. No, jeszcze kilka zbiorę i jeszcze kilka zrobię i chyba będzie git.
Dobra, teraz będzie brzydka jakość, więc to przyspieszę. O, teraz se mogę popatrzeć na te owieczki. O, mam jajko. Dobra, teraz sobie zrobię płotki i powiększę trochę tą farmę, bo tam ledwo co już te owce i tam ta jedna krowa i kura tam ledwo co już tam chodzą, więc trochę to powiększę. Zaczynam budować oczywiście tutaj, dobuduję, potem oczywiście wykopię te płotki, no żeby tam <laughs> oczywiście miały te owce, krowa i kura dostęp. Więc dobra, tutaj zetnę trochę te liście. Okej, tutaj też wyczyszczę, wykopię, ale to zaraz. Okej. O, dzień dobry, panie Lamo. Okej, teraz tylko skopię kilka tych płotków, no i będzie już wszystko gotowe.
No, powiększanie farmy już skończyłem, więc okej, tylko teraz ten biały dywan tutaj położę, żebym miał po prostu no dostęp tutaj, bo tam już mam dostęp. Jakby no wiecie, bo ja tutaj pewnie jeszcze dam jakieś inne zwierzęta może kiedyś. No ale jak na razie to nie. A teraz pójdę się ponawalać z potworami. O, tam jest pająk, więc pójdę go zabić. No ale musiał mnie uderzyć, nie? No ale okej, mam tam, dostałem trochę pajęczyny, znaczy nici. Teraz tego zombie zabiję. No i nie wiem, nie widzę zbyt mobów. Tam jest creeper. I czy ktoś tu jeszcze jest oprócz creepera? No właśnie nie wiem. O, jest pająk, więc dobra, pająka też zabiję. O, zombie villager na mnie idzie, to dobra. Zabiję go też. Nawet nie zauważyłem, bo tak ciemno. No i czy z kimś tutaj się jeszcze... O! Jeszcze kolejny zombie przyszedł. No to świetnie. Co wy tu robicie? Dobra, otworzę jedne drzwi i po prostu ich pozabijam. Zaraz, teraz zamknę. Ale teraz... Aha, no właśnie, spać nie mogę. No, to się muszę ich pozbyć. Okej, czy teraz mogę spać? Mogę.
No i teraz sobie zrobię łóżka i zaraz tam włożę oczywiście do skrzynki. Ale co ty robisz tu jeszcze? Aha, bo on nie wyszedł przez te drzwi. No tak. Mam już 17 łóżek, więc no jeszcze trochę by się przydało. No i teraz zrobię taki mały timelapse owiec. Poszukałbym wioski, ale to jeszcze nie teraz. O, kolejny zombie, więc dobra. Skąd oni się w ogóle biorą, to ja nie wiem, ale okej, widzimy się za chwilę. Okej, już jestem. No to teraz dopiero pójdę sobie poszukać jakąś wioskę, bo z tego co pamiętam, to gdzieś tutaj była. Bo jak sobie tutaj na świecie chodziłem, nie wiem kiedy to było, i ogarniałem jakieś rzeczy, no to gdzieś tutaj znalazłem właśnie wioskę, ale powiedziałem sobie, dobra, nie będę jej tutaj zwiedzał, tylko w jakimś odcinku kiedyś. Więc właśnie teraz tam idę. I teraz przepraszam za spadek jakości. No nie wiem właśnie, co jest z tą nagrywarką. Coś popsuło się. To ja po prostu przyspieszę, jak właśnie jest ta słaba jakość i dobra. Okej, już się jakoś naprawiła, więc mogę iść dalej. Aha, w tą stronę nie ma wioski. Czyli właśnie w drugą stronę powinienem pójść, a nie tutaj. No to co, teraz trzeba się wrócić oczywiście i znaleźć tą wioskę. I po raz kolejny przepraszam za spadek jakości, to też przyspieszę tutaj.
No nie no, znalazłem krowę, a akurat nie mam tej smyczy na krowę. No ale dobra, no. Mówi się trudno, co nie? No niestety. I tutaj za tą właśnie górką już powinna być wioska. Albo nie. O, dopiero za tamtą, tak. Albo jeszcze za tamtą, bo tutaj jest ogromny tam kanion, czy nie wiem. Jaskinia ogromna. No tak, no kanion. Więc dobra. No ale już zaraz tu powinna być ta wioska. O, jest. To ze sobą na pewno zabiorę, bo to mi się przyda na miksturki. Ale nie wiem, jakie miksturki będę robił. No ale no, tak dla pewności, jakbym kiedyś chciał zrobić jakąś miksturkę. Na odporność, tak. Na odporność bym musiał wziąć. Znaczy zrobić. Bym sobie musiał obejrzeć jakiś poradnik, jak zrobić. Dobra, wezmę te nasionka arbuza. I oczywiście pszenicę też zbiorę. No i okej. No i znowu was przepraszam za to, że odcinek już nie wiem ile dni, ale to już chyba 6 dni minęło od ostatniego odcinka. Więc przepraszam. No po prostu nie mam czasu na montowanie, bo na nagrywanie mam czas, ale po prostu potem na montowanie nie mam. O, i właśnie to chciałem znaleźć. O, Enderman, dzień dobry. Właśnie to chciałem znaleźć. No właśnie to miejsce. I zobaczymy, co tutaj jest. No wezmę żelazo, wezmę miecz. O, i spodnie, tak, to sobie... Nie, dobra, nie wymieniam. Włożę to sobie do skrzynki pod nazwą zbroja i tam będę miał. Arbuzy zbiorę oczywiście, przydadzą się.
A tak w ogóle to naprawdę szybko zleciało te 15 odcinków, co nie? Szybko zleciało. Bo naprawdę, to tak naprawdę jakby było wczoraj. Jakbym wczoraj dopiero zaczynał serię, jakbym miał <laughs> problemy z moimi światami, bo się usuwały. Pamiętacie, nie? Pierwszy odcinek, pierwszy świat się usunął, drugi się usunął. I ten trzeci, na którym teraz jestem, na szczęście się nie usunął, bo tam zmieniałem wersję Minecrafta i w końcu udało mi się znaleźć tą, na której nie występował ten glitch z tam pamięcią. Dobra, ciebie tutaj, kolego, zabiję. O. Okej, one teraz będą wkurzone, więc szybko uciekam. No i oczywiście wracam się do mojego domu. Chyba. No tak, pójdę, bo już tam wszystko zebrałem, no to okej. No i nie wiem, co jeszcze porobię. No jeszcze tam coś poogarniam pewnie. No i będę mógł pewnie kończyć odcinek. No, bo teraz jakby mi się świat usunął, no to by była masakra, co nie? Ups. Nie udało się. O, znowu się nie udało. I znowu się... Pół serduszka. Co ja w ogóle robię tej? Coś chyba zaspałem. Nie wiem, dobra, zregeneruję się, bo akurat straciłem głód. O Jezu, <laughs> pół serduszka. Okej, no teraz nie mogę umrzeć. Okej. Teraz już się obudziłem. No ale tak i tak. Mnie teraz sadzonkę rozwaliło, no ale to nic wielkiego. O, co ja robię w ogóle? Nie wiem, w tym odcinku coś mi <laughs> nie wychodzi czasami. Coś. O, jeszcze podniosłem te mięso, no. Świetnie, nie? Dobra, teraz poogarniam sobie... Co ja mówię dzisiaj? Teraz sobie pójdę spać i poogarniam ekwipunek. Ale przez ile rzeczy ta zbroja już przeszła, nie? Walki w Netherze, wszystko. Ja nie wierzę. Pamiętam, jak była nówka. No ale no, niedługo sobie zrobię diamentową, bo w następnym odcinku oczywiście poszukam oczywiście przed odcinkiem jakąś fajną jaskinię. No i ten. No i no wiecie oczywiście, że będę się kopał w dół z wiaderkiem wody, żeby nie było ryzyka, bo ryzyko jest oczywiście. No jak znajdę, no to się zakopię i zaznaczę sobie, że tam jest ta jaskinia. I oczywiście to musi być jaskinia, która jest na poziomie od poziomu tak 10 do minus 50 nawet, co nie? No żeby tam były diamenty, żelazo. No i wtedy jeszcze muszę nakopać obsydian, tak, minimum 10, bo zrobię jeszcze ten enchanting table, ale jeszcze jak będę w endzie już, co nie, wtedy, no to żeby kłaść te łóżka, to muszę mieć na czym, co nie? No to muszę mieć tak, z, nie wiem, 5-6 obsydianu przynajmniej, więc no dobra.
Jeszcze tylko pod koniec. Tutaj, o, jajko. Niestety, z jajka nic nie wyszło. No szkoda. Dobra, zrobię ostatnie łóżko. No i to już jest chyba wystarczająco łóżek. Mam już <laughs> nawet nie wiem ile tam, nie liczę już łóżek. No i dobra. Zaraz będę mógł zakończyć odcinek, więc okej. No i mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Naprawdę ciężko się staram nad tymi odcinkami, już któryś raz to chyba mówię. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Do następnego. Cześć!